Jest! Nie, on żyje! Jest! Także cześć, siemaneczko, witajcie w nowym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wraz ze mną jest wolf226pl.
Siema.
Dzisiaj nagrywamy Minecraft Sky Wars i oczywiście tak, widzimy się...
I oczywiście ja cię nie widzę.
I oczywiście widzimy się na pierwszej arenie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Okej, witam was wszystkich na pierwszej ręce i dzięki wam bardzo serdecznie za bardzo miłe komentarze pod poprzednim filmikiem z Bliss Sub SG. Widać, że tę serię bardzo lubicie. No i chciałbym właśnie podziękować właśnie tym oto osobom, co pisali na przykład świetnie, daję lajka i suba, może zajrzysz również na mój kanał. No i tak, dlatego ich pozdrawiam. I mam nadzieję, że również będą miłe komentarze pod tym filmikiem. Ponieważ ja się oczywiście dla was staram i staram się, żeby odcinki były regularne. I oczywiście, żeby nie było tak brzydko na tych odcinkach, w sensie, że żeby po prostu nie było nie bez montażu, tylko po prostu był jakiś montaż, jakaś muzyka w tle, czy coś tam jeszcze innego, takiego samego typu. No, gdzie jesteś?
Ja tutaj, no, obok ciebie. Znaczy się, ty się w złą stronę budujesz.
Oczywiście, ty nie masz kanału, co nie?
Znaczy się nie, na razie nie.
Ale możesz, ale mogę ci, jeżeli chcecie Skype'a, Wolfa, no
O, chce ze mną sojusz, sojusz. No nie, dobra.
to możecie zaprosić. Mam podać Skype'a twojego do filmiku?
Później podamy jakoś.
Nie! Jest! Miał ktoś dostał diagowy dom. Muszę dać mi tą zbroję. Już mogę sobie iść. Tam nic raczej ciekawszego nie ma. Giniesz? Masz czopę z kimś?
Ja jeszcze żyję.
O, widzę cię, widzę twój pojedynek, jak się w górę budujesz. I koleś się zatrzymał.
O ty typie. Spadł. No nie śmieciu. Nie, dedłem.
Mhm. O, wygrałem.
Co to było?
Tak więc pierwsza ręka została zaliczona, myślę, że widzimy się na kolejnej. Okej, witam was wszystkich na następnej ręce w tym odcinku. I tak, ile dzisiaj będzie aren? Myślę, że z 2 albo 3. Bo to oczywiście zależy od was. Ile chcecie arenek w jednym odcinku Sky Wars. Fajnie było, gdybyście napisali w komentarzu. Po prostu zrobię ankietę, która może być w opisie, ale no... Okej, ankieta będzie w opisie. No i czasami od czasu do czasu będą jakieś... Czasami od czasu do czasu... Co ja w ogóle powiedziałem? Od czasu do czasu będą jakieś ankiety i tam nikogo nie ma. Nie, jest ktoś. Jakieś ankiety typu, jeżeli na każdym odcinku z Blitzu powiedzmy, ile ma być arenek? Jedna, dwie, coś takiego. Lub Na przykład na Skywarsach nie mam odcinek, 2, 3, 4, 5. Jakiś chcecie mega odcinek. Chcecie po kilka aren. Jest! Nie, on żyje! Jest! Udało się mi wygrać.
Co mnie śnieżkami rzucasz? Ej, ty.
Ja to chyba dam na początek filmu. Tak jak na Blitzach. O, ktoś tu spada, ale szczęście. Że...
Kurczę, jedna śnieżka by mnie blokowała, bym ją rzucił.
Nie wiem. Diamenty mam dwa. Jezus, ponownie diamentowy mieczek. Czy tutaj się okazuje tak, że na poprzedniej arence miałem też diamentowy miecz, tylko że się nie nagrało. No niestety, ale i tak ta arena była bardzo, bardzo słaba. Mam śnieżki? Mam śnieżki. Zaraz tu piszę. Aha, CyberTurbo PS do mnie pisze. Ktoś nie zna CyberTurbo PS, to polecam zajrzeć na jego kanał. Link macie w opisie. Jest! No Jezus! O!
Do wody, do wody.
Nice, nice, szybko trzeba zatkać, szybko.
Ej, to ja tutaj spływam wodą.
Szybko zdążę. Czemu ty jesteś taki? Nie odzywasz się?
Nie wiem.
Okej, to jest.
O, dam.
Woda, szybciej, ratuj.
Weź, bo dodałem z tego, z ten.
I siema. Ja wezmę skrzynkę.
To gdzie ty? A tu!
Skrzynkę sobie wezmę.
Czy on żyje? Co to jest?
I sięgnij się. Możesz przeskoczyć na tę wodę.
<laughs> No co to, no nie!
Co ty zrobiłeś?
<laughs> Próbowałem wejść.
Okej, jeszcze ostatnia arenka. Okej, witam was wszystkich na ostatniej arence w dzisiejszym odcinku i mam już 4227 monet. Ja już tak dużo nie grałem, a po prostu mam skilla na Skywarsach i bardzo dobrze mi się tutaj gra. I polecam oczywiście serwer Craft Games, IP macie standardowo w opisie. Jeżeli chcielibyście się zapytać, co ile nowe odcinki, no to jak już wspomniałem w poprzednim odcinku z Blitz Survival.
Dobra.
A ja tak czuję.
To ja go rzuciłem? Ej, gdzie ty? Pod...
On go zabił? Ej, ty go nie zabiłeś.
To on, bo ja mu pomogłem rzucić go chyba. Pod... Jej, jak się zdziwiłem, a to ty.
Ej, ja idę go zabić w takim razie. Wolę się przebudować przez prostą drogę, a nie jakoś tam przez wyspy. Co ja robię? Tak widzę, że mostek tu skaczemy.
<laughs> Budujesz się.
Skoczyłem.
Cześć? Tam ci się klepią.
Nice! Trzy diamenty, trzy diamenty, diamenty. Został nam ostatni ten.
3 diaksy?
Więc sklepa.
O, kurczak!
O, Skinseeda. Skinseeda. Co to było? Przecież... Jezus, prawie mnie zabił.
<laughs> Bo ja nie mam.
I on mnie prawie zabił, no serio. Co to jakiś cheater przez ścianę mi bił. Bił.
Nie, nie wiem, nie wiem.
Chyba sobie na chwilę coś craftuję.
Dobra, dobra, tylko mnie też nie zaatakuj nagle.
Co?
Mnie też nagle nie zaatakuj.
Dobra, to kiedy będzie klepa?
<laughs> Nie wiem. Może nawet zaraz.
Mam ci, dam ci zbroję jakąś tam.
Masz żelazny hełm na złotym.
Nie, nie. Dobra, chodź. Ej, bo marnujemy czas.
Czekaj, poczekaj. No. Dobra, ale jaką ty masz
Czas przedłużamy. Dobra, dałem ci seta, masz normalnego. Dam ci może trochę lepszego. Masz tak, żebyś miał cały. Poczekaj.
Bez zbędnego pytania.
Za 5 minut. Okej. Dobra, bo dzwoni do mnie Cyberturbo. Dobra, no to klepiemy się. 3.
Poczekaj, poczekaj. Musimy zrobić...
Szybciej, szybciej.
Ty masz diaksowy miecz, really, poczekaj.
Tak, mam diaksowe, ale mogę użyć kamiennego.
To użyj kamiennego, ja mam żelazny.
Szybciej, dobra, 3, 2, 1, go.
No nie, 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 proszę tylko nie to.
Serduszko. Kto wygrał?
Co to miało?
Ej, no.
No ty!
Co się stało?
<laughs> Rzuciłeś mi...
Przecież ty za mną byłeś. Jakim cudem ty wygrałeś?
Ja wygrałem?
Tak, ty wygrałeś.
Czekaj. Wygrałem.
Widzimy się w następnym odcinku, więc cześć.
Ja.